Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie się mógł oprzeć ani się sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie zginie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, mówisz, dam wam wymowę i mądrość. I o tę mądrość Cię prosimy, a jest to mądrość osobowa, bo taką nam dajesz wraz ze swoim Ojcem, to jest Duch Święty. Tak, zanim odszedłeś, do swojego Ojca, to powiedziałeś, Duch Święty wstąpi na was i wszystkiego was nauczy. I teraz też ten Duch Święty jest tutaj obecny i chcemy się na Niego otworzyć. Na Ciebie, Panie Jezu, Twojego Ojca. Tak, działacie razem. A dzisiaj chcesz nam powiedzieć, że chcesz przez nas też działać. Podobnie jak i Twój Ojciec, Duch Święty. I bardzo, bardzo pragniemy być do takiej dyspozycji. I pragniemy zrozumieć te Twoje słowa. <clears throat> Te Twoje słowa, które co dopiero dzisiaj usłyszeliśmy. Powiedziałeś do swoich uczniów: podniosą na was ręce i będą was prześladować, wydadzą was do synagog, więzień. Jakże kiepską reklamę, Panie Jezu, stosowałeś. Dzisiaj, żeby pozyskać innych, to się im obiecuje. Całe kampanie wyborcze, cóż to się nie obiecuje. Nawet nowożeńcy też, wydaje mi się, sobie obiecują dużo. Tak. Nie mówią, będziesz miał trudne ze mną, bo wiesz, ja wiem, że nie jestem taki idealny, dlatego się trochę pomęczysz. Któż tak mówi? Przecież nie chcę się zniechęcić do małżeństwa swojego chłopaka, dziewczyny. A Ty, Panie Jezu, wbrew tym wszystkim ludzkim zasadom, chcesz pozyskać swoich uczniów, przepowiadając im coś, co jest strasznie trudne. Wydadzą was do synagog, do więzień z powodu mojego imienia. Będą was wlec przed królów namiestników. Ale też tłumaczysz dlaczego. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Nie musicie się zastanawiać, dokąd się udam. Paweł nie musiał się zastanawiać. Tak.
Gdyby jego współbracia słuchali Ewangelii, podobnie jak i Piotra, nie byliby skłonni udać się do pogan. A przecież do Rzymu Paweł się udał wcale nie po to, żeby chcieć tam przesiedzieć długi czas w więzieniu. Tak, to nie był jego wybór. Ale przez to, że był w więzieniu, to Ewangelia rozeszła się po świecie. I tam właśnie z więzienia pisał swoje listy. <clears throat> Tak, nie miał żadnej biblioteki do dyspozycji. Dzisiaj, żeby coś mądrego napisać, teolog po sobie, ileż trzeba było mieć pomocy, literatury. A on w więzieniu, bez tych wszystkich pomocy. A to dowód na to, że Duch Święty podpowiadał. Tam gdzieś nam wydaje, że jesteśmy zdani na siebie bez pomocy, to tam jest pomoc Ducha Świętego. Tak, Panie Jezu, chcesz nam powiedzieć, nigdy nie jesteśmy sami. Co więcej, wtedy, kiedy nam się wydaje, że jesteśmy osamotnieni, to akurat wtedy najbliżej jesteśmy Ciebie, Ducha Świętego, Ojca. Tak. Kiedy nam się wydaje, że jesteśmy osamotnieni. I też tak myślę o chorych właśnie dzisiejszych. Nie można ich odwiedzać. Panie Jezu, żeby oni odczuli Twoją obecność, że nie są sami, nawet jeśli po ludzku są bardzo osamotnieni. A więc po to mieli się uczniowie znaleźć w tych trudnych sytuacjach, ażeby głosić Ewangelię przed tymi, którzy również są uwięzieni. Tak, więzienia to są studia więzienne. My wiemy, że problem z muzułmanami, Jaki? Bywają w więzieniu. No i tam w tym więzieniu spotykają innych i przekazują wiedzę. To są wielkie studia. No i potem mamy takich, słyszymy, terrorysta. Skąd się to wzięło? Był w więzieniu, przeszedł studia, tak? Teologiczne studia islamu. No nie wiem, jak to jest z chrześcijanami, czy tam też chrześcijanie jeśli są w więzieniu, czy też przekazują sobie wiedzę o Tobie. Nie wiem, nie byłem. Z tymi więźniami, z którymi rozmawiałem w areszcie, jakoś nikt mi nie powiedział. O, chociaż tak rzeczywiście. Tak, muszę powiedzieć, że tutaj nawet wchodzą do kaplicy, już nie będę mówił w szczegółach, ale rzeczywiście tak, z doświadczeniem więziennym, gdzie ktoś poznał Chrystusa. Tak, to się zdarza, Panie Jezu. I tak tutaj ludzi prowadzisz do tej kaplicy, nawet w ten sposób. Tak. I przyprowadzają innych z grupy. I tak oto tutaj, Panie Jezu, przyciągasz w przeciwny sposób. No my nie jesteśmy z taką przeszłością, prawda, ale za to Ci dziękuję. Za to Ci dziękuję. No i potem dalej słyszeliśmy, wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele. I to jest najtrudniejsze. Sami sędzia, pani, która mówi, kto donosi do sądu, jak wam się wydaje często, czy ludzie obcy? Proszę.
Na pierwszym miejscu mąż na żonę, żona na męża, potem rodzeństwo, potem sąsiedzi, a na samym końcu
Tak. Tak. Tak, Panie Jezu. I Ty to przepowiedziałeś. I Ty to przepowiedziałeś. To nie jest tak, że jeśli jest kryzys miłości małżeńskiej, przechodzi w obojętność. Nie. Miłość małżeńska nie przechodzi w obojętność. Jeśli się zmienia, to przechodzi we wrogość. Panie Jezu, to jest straszne. To jest straszne. No i teraz, jak się zachować?
Z tym można coś zrobić, który przychodzi po pomoc. I z takim, Panie Jezu, mamy do czynienia razem w rozmowach terapeutycznych. Tak czasami używam takiego sformułowania: święty nawet z diabłem wytrzyma, bo ten, którego się przedstawia nieobecny, to straszny, straszny jest. Jak można z nim żyć? Nie da się. Nie da się. I wtedy właśnie trzeba przypomnieć, że święty wytrzyma. Święty wytrzyma. Panie Jezu. I tym razem Ciebie proszę o Ducha Świętego, a ten Duch Święty działa. Duch Święty działa, Ty wiesz, ileż takich rozmów, trudnych rozmów, dzięki Twojemu światłu skończyło się prośbą o przebaczenie, przebaczenie. To jest możliwe. Tego, co teraz, Panie Jezu, Ciebie prosimy, póki żyjemy, żebyśmy potrafili świadczyć o Ciebie i żebyśmy nie bali się patrzeć na krzyż. Tak, świat się boi dzisiaj krzyża, a jeśli krzyż dzisiaj się pokazuje, to często bez Ciebie krzyż. Ty wiesz, Panie Jezu, o jakim myślę, tak, na którym są szlachetne kamienie, złoto, piękny krzyż. A czy pociąga? To Ty wiesz, Panie Jezu. Tak próbujemy czasem my przyciągać ludzi do Kościoła. Taki modny jest krzyż, gdzie już nie ma Ciebie męczącego, umęczonego, ale jesteś tak piękny, wyglądasz z barankiem na ramionach. Jest to prawda, jesteś baranek, ale to nie jest krzyż twój. To jesteś na krzyżu jako cierpiący, bardzo cierpiący, bardzo cierpiący. Panie Jezu, żebyśmy się nie wstydzili Ciebie, nie bali się pokazywać Ciebie cierpiącego. No i potem to zdanie ostatnie. <clears throat> Ale włos z głowy wam nie zginie. To jak? Wydawać będą was na śmierć, a potem mówisz, ale włos z głowy wam nie zginie. Jak to rozumieć?
I ostatnie dzisiaj zdanie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Życie to najprawdziwsze, życie wieczne. Tak. I prosimy Ciebie o taką wiarę i o to, żebyśmy tę wiarę potrafili przekazywać. Mówię ludziom, to życie tutaj na ziemi będzie trudne. Licz się z tym, ale to jest dopiero wstęp, to jest moment rodzenia się do nowego, piękniejszego życia. A poród nie jest przyjemny ani dla matki rodzącej, ani dla dziecka, które się rodzi. To jest trudne i dla matki, i dla dziecka. A potem jest życie. I tak oto, Panie Jezu, dziękujemy Ci za tę wiarę, bo dzięki tej wierze to życie wieczne tutaj jesteśmy. Prosimy Cię, pogłębiaj, pogłębiaj naszą wiarę i byśmy innym potrafili ją przekazywać. Może trochę inaczej, byś Ty ją przekazywał, posługując się nami. Tak, Ty ją przekażesz. Duch Święty i Ojciec, który nam posyła wraz z Tobą tegoż Ducha. Prosiliśmy tego Ducha Świętego na początku tych rozważań. No i teraz czas, żebym podziękować tak Duchu Święty. Czuliśmy i czujemy Twoją obecność. To nie nasza ludzka mądrość, ale Twoja, Panie Jezu. A my tylko chcemy Cię zapewnić. Pragniemy żyć na Twoją chwałę, Twojego Ojca, no i tegoż Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi
I Duchowi Świętemu, jako była
była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.